Jak chronić plantację przed chwościkiem i innymi zagrożeniami?
Jak widzimy, mamy bardzo dobrze prowadzoną plantację, zlikwidowaliśmy chwasty, no i teraz przechodzimy do kolejnego etapu, równie ważnego, bo na tym etapie przeprowadziliśmy wszystko tak jak potrzeba. Natomiast teraz już będziemy hodowali plon samego cukru. Chwościk, nawet słyszałem takie określenie, że jest głównym złodziejem tego cukru. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że przede wszystkim uszkadza blaszkę liściową, czyli tą powierzchnię, która jest odpowiedzialna za asymilację energii. I oczywiście burak jest tak świetnie skonstruowaną rośliną, że ona sobie później regeneruje te liście i wytwarza nowe. Natomiast kosztem tej energii, która idzie na regenerację, oczywiście odbywa się ona kosztem tego cukru. Więc my teraz walczymy o plon jakościowy.
Jakie są objawy tej choroby?
Objawy są bardzo proste. To są takie małe, pojedyncze, ciemne plamki. Niektórzy mówią, że z antycyjanową obwódką. Ci, którzy odróżniają mniej kolorów, ona będzie koloru bardziej różowego, czerwonego. Później, jeżeli to zakażenie jest już w dużej fazie, to te plamy się zbijają w jedną całość i po prostu ten liść może przypominać jeden brązowy wielki liść. Oczywiście na taki liść wchodzą również inne choroby, bo to jest również brunatna plamistość liści buraka i chociażby czy rdza buraka. Także na takim liściu możemy mieć tych chorób skumulowanych dość dużo. Ważna cecha, że to będzie wyglądało niezdrowo. Tutaj widzimy wszędzie zdrowe liście, zielone, piękne, bez żadnych uszkodzeń. Chwościk buraka będzie dawał to oznaki, że coś się z tym naszym burakiem dzieje. Przede wszystkim będzie również występował w specyficznych warunkach. Wchodzimy w sezon letni i dla chwościka to też są warunki, w których on tutaj bardzo się lubuje. Czyli ciepłe noce i bardzo ciepłe dnie. Jak mielibyśmy ramy takie temperaturowe założyć, to jest powyżej 15 stopni w nocy i powyżej gdzieś 20-25 w dzień. Wtedy to są te świetne warunki, w których chwościk się rozwija, a kolejnymi warunkami świetnymi to są te warunki szklarniowe, które teraz burak nam wytworzył, czyli to, że przykrył międzyrzędzia. Pod spodem, pod liściem w zasadzie się tworzą warunki szklarniowe, takie, które właśnie chwościkowi sprzyjają do rozwoju najbardziej.
Czym chronić plantację przed chwościkiem? Jakie substancje czynne mamy aktualnie do dyspozycji?
Substancji czynnych było jeszcze jakiś czas temu dość dużo. Dzisiaj one wypadają sukcesywnie. Niestety Unia Europejska usuwa je ze spisu produktów mogących właśnie zwalczać chwościka i inne choroby. Natomiast jeszcze mamy czym walczyć. Grupa triazoli to jest ta taka grupa najbardziej popularna nie tylko w uprawie buraka, bo w różnych uprawach. I tutaj mogę wymienić difenokonazol, tebukonazol, protiokonazol wchodzący na ten rynek. To będą na pewno te triazole, które sobie świetnie radzą, jeżeli chodzi o ochronę powierzchni liścia. Drugą grupą, która uczestniczy w konstrukcji dobrych produktów właśnie fungicydowych buraku cukrowym, to są produkty z grupy strobiluryn, czyli dajmy na to taki najbardziej popularny przedstawiciel, czyli azoksystrobina.
Jaki konkretnie produkt poleca Pan i dlaczego?
No tutaj zmierzam do naszego produktu Kier 450 SC. Tak się składa, że faktycznie on zawiera dwa triazole, czyli difenokonazol i tebukonazol w dużych zawartościach. I to jest też bardzo, bardzo ważna rzecz. I azoksystrobinę w wielkości 200 gram w litrze. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o długie zabezpieczenie plantacji. Na pierwszy zabieg taka duża dawka azoksystrobiny na pewno zagwarantuje nam to, że ta azoksystrobina krążąca systemicznie w roślinie na dłuższy czas zabezpieczy nam przed infekcjami chociażby właśnie chwościka.
A kiedy ten produkt można stosować?
Polecamy go w zasadzie na pierwszy zabieg. Natomiast w naszej technologii możemy go wykorzystywać w kilku etapach. W zależności od czego zaczynamy, jak tą naszą technologię konstruujemy. Ten kier może występować tak naprawdę w każdym z zabiegów, a dzisiaj średnio na plantacji robimy ich około 3, nawet do 5. Więc kier jest dość uniwersalny, jeżeli chodzi o jego stosowanie, natomiast rekomendujemy go na jeden z pierwszych zabiegów, jeżeli miałbym się określić troszeczkę bardziej ściśle, na pierwszy bądź drugi. Natomiast warto pamiętać, żeby rotować produktami. Jeżeli stosujemy produkt właśnie o zawartości takich substancji, w kolejnym zabiegu powinniśmy zastosować preparat o zawartości substancji innych, tak żeby ta odporność na chwościka buraka cały czas była jak na najwyższym poziomie.
Jakie są sygnały na plantacjach o tym, że chwościk może się zbliżać?
Generalnie chwościk pojawiał się w poprzednich latach dużo później, bo raczej mówiliśmy o połowie lipca, jeszcze kiedyś, paręnaście lat temu to był nawet początek sierpnia. Dzisiaj generalnie plantatorzy, którzy buraka uprawiają, wiedzą, że na chwościka trzeba zwracać uwagę już początkami czerwca, pojawić się na polu, zobaczyć, oczywiście zdiagnozować, jakie mamy warunki pogodowe dostępne i już jakieś pierwsze zabiegi przedsięwziąć przeciwko temu i tej chorobie.
Jak zapobiegać?
Chronić, chronić, jeszcze raz chronić. Szereg cukrowni, wszystkie, które dzisiaj są w Polsce, współpracują z plantatorami, mają również swoje monitoringi i warto po prostu zaglądać na strony internetowe, na to, co cukrownia publikuje i też śledzić, ponieważ cukrownie mają dostęp do różnego rodzaju monitoringów, również takich, które śledzą przepływ tych zarodników chwościka w powietrzu i tam również warto zwracać uwagę na informacje, które podają.
A czy problem z mszycami też będzie narastał?
Zdecydowanie tak i zdecydowanie mszyce występują w latach, z którymi mamy do czynienia, również wcześniej niż zwykle. To warunki pogodowe, wysokie temperatury, mszyce też lubią wysokie temperatury, także ewidentnie widać, że klimat odgrywa coraz większą rolę, zmieniający się klimat coraz większą rolę odgrywa i zdecydowanie te schematy, których używaliśmy jeszcze kilkanaście lat temu do ochrony buraka, dzisiaj mogą być już nieaktualne albo po prostu będą się przedawniać z roku na rok.